Serwis rowerowy. Dyntka taka, dyntka, kurde, łopona taka, no co to kurde jest? Tragedia, kurde, to zajechane te... Kurde, jak piłka. Łysa. Trzeba pościągać to. No i pościągane, kurde. No zobaczcie tutaj, kurde, jaka profeska. Ja pierdzielę, jak to jest. To nie jest taka zwykła guma, kurde, to jest takie naprawdę... Mm, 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 no pierdzielę. Eleganckie. Widać, że ten rower z Polski nie przyjechał. <laughs> Co to są za oponki? Schwalbe. Jaki rozmiar to jest? czterdzieści dwa, sześćset dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem razy jeden sześć. siedemset na czterdzieści C. A ta jest jakaś kurde inna. Ale w sumie co to za różnica? czterysta na sześćset dwadzieścia dwa, siedemset na trzydzieści osiem C. Nie no, zamówię dwie takie same, bo ta jest taka niższa jakby. Nie wiem, bo może przez to, że jest taka <laughs> rozwalona już. Kurde. Tu aż druty, kurde, wylazły na, na, na zewnątrz. Tu cała popękana. A tu widziałem jakąś niespodziankę. O. Na złom można oddać sobie, kurde. <laughs> Na złom. Dobra, kurde, nie wyciągam tego, bo mi się jeszcze wbije, kurde, w galaksji. Wsadzę z powrotem i to pójdzie do wyrzucenia. Opony dętki ściągnięte. Opony dętki przyjechały. Zastanawiałem się, jak oni paczkomatem wyślą opony, ale już, <laughs> ale już wiem. Dobra, trzeba to odpakować dalej. Bo jak to będzie tak leżało teraz, to się, kurde, odkształci mnie, mnie to. Są oponki, są dętki.
A ty jesteś chujek miętki.
Także, kurde, można zakładać na kółeczka i testować, czy, czy są dobre, czy niedobre. Bierzemy sobie kółko. Kółko się kręci w tamtą stronę. Tutaj mamy nawet oznaczenie na oponie, że to jest e, drive tamtą, czyli obracamy oponkę i sobie zakładamy na kurde koło. Co jakieś duże to. O co tu chodzi, kurde? Pierdziele, jak dziwnie się zakłada takie koło. <laughs> Ja pierdzielę, bez problemu to wsadziłem.
No i dobra, <laughs> mamy, kurde. Pompujemy i jedziemy, nie? <laughs> Nie no, jeszcze dy-, dyntkę trzeba jeszcze wsadzić, kurde. Dobra. Otwieramy to, zobaczymy, co tutaj jest. Dyntka butylowa. Z Tajlandii. Hmm. Mieli rację, że z Tajlandii. Dobra. Jest wentylek samochodowy. Dobra, szukamy dziureczki. W sumie niepotrzebnie zakładałem tą drugą stronę, mogłem sobie to zdjąć. Będzie łatwiej wsadzić dętkę, ale ogólnie to kurde, tutaj to paluszkiem można to robić. <laughs> A nie jak, kurde, wsadzamy sobie wentyla. O, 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 kurde, ole wentyl. No i układam sobie dętkę tam w środku, tak jakoś, żeby mi się za bardzo nie pozwijała. Szczerze wam powiem, że kurde, nie pamiętam, kiedy dętkę zmieniałem. Dawno temu. Kiedyś to, kiedyś to się dętkę zmieniało, kurde. Jak się było dzieckiem, się brało, kurde, po prostu dyntkę, się zakładało nową. Albo się kleiło starą. Się to wkładało byle jak. Zakładało się oponę, pompowało i się jeździło. Teraz, kurde, w internetach to tysiące poradników, jak zrobić dobrze. Każdy mówi, jak zrobić lepiej. Także, kurde, patrząc na poradniki, później człowiek sobie myśli, nie no kurde, to tak dobrze to ja nie umiem zrobić. I się później boi, kurde, samemu cokolwiek robić. Kurde. No dobra, powiedzmy, że, że wlazło. Dobra, siedzi. Powiedzmy, tutaj coś mi ten, kurde, wentylos przeszkadza. To kurde, to dętka mi tu, opona mi tu nie wejdzie? Nie, no musi wejść. Coś tutaj, kurde, jest średnio. Ten wentyl za mocno chyba tu wskoczył, kurde.
Okej. Okej. Wentyl nie może być jednak tak wysunięty, bo wtedy tu opona nie wchodzi do, do środka. Dobra, kurde. Biorę pompkę i pompuję. Zobaczymy, co się stanie, kurde. Oto moja pompka. Pompka się naładowała. Cztery atmosfery wystarczą, kurde. Myślę, że więcej nie potrzeba. Kurka, rurka. Wentyl wpadł do środka. Dobra, zobaczymy, co się stanie. O! W sumie nie wiem, ile mam pompować nawet. No dobra, zobaczymy. Mam y, dwa bary. Nie wiem, czy to, kurde, źle, czy, czy dobrze. Ale z tego, co widzę, to tutaj jest taki... To jest taka linia tutaj jest. Nie, nie będzie widać tego na tej kamerze, kurde. Ale jest taka linia. I z tego, co widzę, to jest równo wszędzie na tej linii. Zobaczę teraz z drugiej strony. No nie. Z drugiej strony nie jest dobrze, bo tu wyszła. Wyszła normalnie, kurde, opona. Trzeba spuścić powietrze, kurde. Bo tutaj, o. O, tu wyszła ona. Trzeba ją lech ładnie ustawić, żeby ta linia była prosto. Znaczy no, prosto, żeby była równo z tym. Równo z... O kurde. Żeby była równo z, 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 z felgą. Dobra. Dalej nie pompuję, bo się boję. <laughs> No kurde, żebym narzucił trzy atmosfery, to aż podskakuje, kurde. Dobra. Nie, no niby tu wychodzi, że jest ok. A druga strona... O. No chodzi o to, żeby ta linia, żeby szła równo, żeby nie była gdzieś tam wciśnięta, a w drugim miejscu będzie wychodzić, nie? Dobra. Na razie zostawię i za chwilę jeszcze doczytam sobie, yy, ile ciśnienia w ogóle tu ma być, bo nie wiem, kurde. Nie wiem, nie wiem.
Kurde, jak piłka. Dowiedziałem się, że niby wtyczka jest z prawej strony, więc powinna opona zapierdzielać w tamtą stronę. Więc tak jak to jest, to tak ma być. Tak ma być, tak jak to jest. I nie inaczej. Nie inaczej. Dobra. Jakoś to, kurde, nie wiem. Jakoś to dziwnie robię, kurde, chyba. Albo i nie. Nie wiem. W dupie to. Ważne, żeby się trzymało, kurde. Dobra. Tu wsadzimy tego, kurde, ventrilla. Czemu on tu na dole jest, kurde? Coś mi tu, kurde, nie pasuje tak jakoś tak. Okej. Nie za mocno, bo znowu mi będzie blokowało. No i co? Wkładamy dętkę. Coś, kurde, coś, kurde, nie tak. Jakoś to zrobiłem. Aj, bo jak się człowiek śpieszy, to się k***wa chujek cieszy. No patrz, dobra. Czyli to tak musi być po prostu. To w sumie mogę już na bieżąco sobie wciskać tą łoponę. Tak jak ją powsadzam tutaj, to już mogę to od razu wcisnąć, bo to kurde. No właśnie, to muszę wyciągnąć, bo jak ja mam to wsadzić, jak tego nie wyciągnę? Ktoś musi wyciągnąć, żeby ktoś mógł wsadzić. No i dobra, i końcówkę wkładamy, upychamy tam w środku. Kurde, jak do komarka zakładałem, to było dużo ciężej to zrobić, bez, bez łyżki to się nie dało. A tutaj, kurde, pach, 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 pach i zrobione. Dobra, podłączam tą sprężarkę, sprężarkę, sprężarka. Pouczepili biednego arka, nie? Ło, ło, ło. Ło, ło. Tu coś nie siedzi. Dobra, w sumie mogę tak zrobić, że mogę przejrzeć sobie od razu, w miarę ustawić, czy jest ok. Tam, gdzie nie ok, to poprawić sobie. Spojrzeć od razu, czy gdzieś nie ucieka gdzieś coś. Mi tutaj ta linia. Hmm. No nie, niby jest ok. No to teraz mogę pierdyknąć. Z, z grubej, kurde, rury. Czekajcie. O.
O kurde. Ponad trzy. Skacze. Skacze. Serwis opon zrobiony. Tutaj coś, kurde, uciekło mi. Nie, okej jest. Robota zrobiona, kurde, zostawcie łapę w górę. Zostawcie subskrypcję. Dobra, do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Hej.